W tym zadaniu należy wyznaczyć wartość takiego wyrażenia. W tym ułamku widzimy dwie funkcje trygonometryczne kąta alfa i może w pierwszym etapie rozwiązania zdefiniujmy obie funkcje. Zaczniemy od funkcji cosinus. Cosinus kąta alfa, zapamiętaj, jest to funkcja, która dotyczy dwóch boków położonych koło kąta alfa. Cosinus alfa, czyli funkcja koło kąta. Tak to możesz zapamiętać. I teraz budujemy sobie tutaj ułamek, gdzie w liczniku zapisujemy długość przyprostokątnej, natomiast w mianowniku długość przeciwprostokątnej, czyli będzie to stosunek przyprostokątnej leżącej koło kąta do przeciwprostokątnej. I na razie tak to zostawmy. Natomiast, żeby zdefiniować funkcję sinus, musimy wyznaczyć długość odcinka, który jest oznaczony literką A. No tutaj musimy skorzystać z twierdzenia Pitagorasa. Zapiszmy więc, że a kwadrat dodać 1 kwadrat to się równa pierwiastek z 3 kwadrat. A kwadrat dodać 1 to się równa 3. Pamiętajmy o tym, że ta potęga zje nam pierwiastek i w ten sposób zostaje trójka. Następnie w tym równaniu przenosimy jedynkę na prawą stronę, czyli musimy ją odjąć obustronnie. Wówczas tutaj otrzymamy a kwadrat z lewej strony, natomiast po prawej stronie mamy 2. Teraz pierwiastkujemy obustronnie równanie, no i wówczas po lewej stronie zostanie a. Tutaj nie pojawia się wartość bezwzględna na a, dlatego że wiemy, że a jest dodatnie, więc możemy pominąć tą własność. Pamiętajmy mimo tego, że pierwiastek kwadratowy z a kwadrat to jest właśnie zawsze wartość bezwzględna z a. No i tutaj, jak już ustaliliśmy, a jest dodatnie, więc po prostu pomijamy tę własność. I teraz zostaje a po lewej stronie, natomiast po prawej stronie mamy pierwiastek kwadratowy z 2. Dopiszmy tutaj tę długość i określmy funkcję sinus. Sinus jest to stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta do długości przeciwprostokątnej. Teraz możemy już swobodnie przejść do wyznaczenia wartości wyrażenia. Podstawmy w miejsce cosinus 1 podzielić przez pierwiastek kwadratowy z 3, dodać w miejsce sinus kąta alfa wstawiamy pierwiastek kwadratowy z 2, podzielić przez pierwiastek kwadratowy z 3. Natomiast w mianowniku mamy pierwiastek kwadratowy z 2 podzielić przez pierwiastek kwadratowy z 3, odjąć 1 podzielić przez pierwiastek kwadratowy z 3.
Zauważmy, że tutaj te ułamki możemy do siebie dodać, ponieważ mamy jednakowy mianownik. No to zapiszmy może to w takiej postaci, aby od razu pominąć tą kreskę ułamkową, to znaczy zamienimy ją na znak dzielenia, ok? Mamy tak, 1 podzielić przez pierwiastek kwadratowy z 3, dodać pierwiastek kwadratowy z 2, podzielić przez pierwiastek kwadratowy z 3, nawias i to dzielimy przez pierwiastek kwadratowy z 2, podzielić przez pierwiastek kwadratowy z 3, odjąć 1, podzielić przez pierwiastek kwadratowy z 3. Kreska ułamkowa zniknęła, mamy znak dzielenia. Zaraz zobaczysz, co nam tutaj taki zapis daje. Wróćmy teraz do tego działania i zapiszmy je na jednej kresce ułamkowej. Mamy 1 dodać pierwiastek kwadratowy z 2 w mianowniku pierwiastek z 3, podzielić przez i to samo robimy w drugim nawiasie, pierwiastek z 2 odjąć 1, podzielić przez pierwiastek kwadratowy z 3. Następnie, żeby podzielić przez ułamek, możemy pomnożyć przez odwrotność tego ułamka, czyli zapiszemy 1 dodać pierwiastek kwadratowy z 2, podzielić przez pierwiastek z 3 razy i tutaj ten ułamek musimy odwrócić. Otrzymamy wówczas pierwiastek z 3 podzielić przez pierwiastek z 2 odjąć 1. No już ładnie widzimy, że pierwiastki się skracają. Zostanie 1 dodać pierwiastek z 2 podzielić przez pierwiastek z 2 odjąć 1. W mianowniku tego ułamka pojawiła się niewymierność, czyli ta liczba. Musimy ją usunąć. Możemy ją usunąć tylko w jeden sposób, robiąc takie małe przekształcenie, tak zwane sprzężenie. Ok. Zauważmy, że w liczniku wymnażamy dwie identyczne sumy, co możemy zastąpić o takim zapisem, lub możemy odwrócić tutaj te składniki. Pamiętamy, że mnożenie jest przemienne. Natomiast w mianowniku tutaj, wymnażając te dwie liczby, skorzystamy ze wzoru skróconego mnożenia. Oczywiście moglibyśmy pomnożyć to przez to, to przez to i to przez to, to przez to, ale znamy wzory skróconego mnożenia, więc skorzystajmy z nich. Ma być krócej. Wzór, który tutaj zastosujemy, wygląda tak. To jest a odjąć b razy a dodać b. To się równa a kwadrat odjąć b kwadrat. Więc pierwiastek kwadratowy z 2 musimy podnieść do kwadratu i wtedy otrzymamy 2, odjąć. Jedynkę musimy podnieść do kwadratu, otrzymamy 1.
W kolejnym kroku tutaj również zastosujemy wzór skróconego mnożenia i tutaj zadziała taki wzór. A dodać b do kwadratu to się równa a kwadrat dodać 2ab dodać b kwadrat. Więc pierwszy składnik podnoszę do kwadratu, otrzymuję 2. Następnie mam 2 razy a razy b dodać 1 do kwadratu to jest 1. W mianowniku po odjęciu tych dwóch liczb otrzymujemy jedynkę. No i teraz w zasadzie ułamek nam zniknie, ponieważ cokolwiek dzielone przez 1 daje nam cokolwiek. Dlatego uporządkujmy sobie licznik i zapiszmy już ten licznik w jednej linijce. 2 dodać 1 to jest 3, dodać 2 pierwiastek kwadratowy z 2. I to jest poszukiwana przez nas wartość tego początkowego wyrażenia. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Za chwilkę odcinek bonusowy i rozwiązanie kolejnego przykładu. Zapraszam Was serdecznie do subskrybowania tego kanału, udostępniania rozwiązań swoim znajomym. No i do usłyszenia za chwilkę. Pa, pa!